Za remizę wszedł, albo do remizy wbiegł.
Ale najpierw gdzie?
Otworzył drzwi od remizy.
Ja mam granatnik. Jeden.
O kurwa, tu nad nami. W remizie na pewno ktoś jest.
Biegnie ktoś.
To ja tu w gili łażę. O, zamyka drzwi. Kurwa, zamyka i otwiera drzwi w remizie.
To czekaj, mu wyjebę granatnikiem.
Dawaj tam wpadniemy, mu zrobimy borutę. Chodź.
Poczekaj, patrz. Nie, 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 czekaj, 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 patrz. Otwórz, koleżko, drzwi.
Czekaj, ja podbiegnę.
Open the door. Open the door.
Ja podbiegnę pod mur, zobaczę, czy on z drugiej strony wybiegł.
Otwórz drzwi.
Nie, nie wybiegł. Kto tu tak lata tym samolotem? Nie widzę go.
Odsuń się, ja zajebę granatem w wieżę.
Czekaj, spierdalam.
Już?
No, możesz sypać. Ho, ho.
Biegam tam do ciebie.
Ja nie biegłem do środka, nie? Co, wchodzimy?
Zamknięte drzwi są.
Wchodzimy?
Z dwóch stron dawaj.
Moja strona z prawej jest czysta.
Aha, czyli
Prawa jest czysta, lewa, lewa.
leży jakiś koleś.
Zabity.
Drugi.
Połamam, kurwa, zabił mnie.
Był na schodach?
Po lewej stronie był. Ja go chyba zabiłem.
Tam przy schodach gdzieś.
No. Na dole, na samym dole był. No ja pierdolę, że on... Sładuj się. Szybko, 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 szybko. Bo nam mięso ucieknie.
Znalazłem dwa skaczele.
Kurwa, wbieg, wbieg. Przy samolocie.
W którą stronę biegnie?
Wszedł na lotnisko.
Jak pobiegnie do mnie, to go zajebę.
Ja się zastanawiam, czy nie lepiej będzie, jak wejdę sobie tym środkiem lotniska teraz. Zaraz ci powiem, gdzie on pójdzie. Survivor normalny to jest, nie? Nie widzę go tu. Nie ma go. Musiał powiedzieć w twoją stronę. Innej opcji nie widzę. Nie wiem, gdzie on spieprzył. O, ktoś tu je.
Jadę suwem lecę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ktoś tu je i pije. Dostał. Raz. Dostał drugi raz. Leży.
Dobra, dobra, mamy.
<laughs> O, nie wierzę. Usłyszałem go, jak jadł i pił. Czujesz motyw? Biegł już. Ale jaja, ty. Tak czułem, że gościu będzie... O, w samolocie się skitrał, nie? Ja słyszę nagle takie... Pierdala ktoś. <laughs>
Something went wrong. People know exactly where you are. <laughs> Chcę tego zawijać.
Napisz mu, że... Kurwa, czekaj, ja mu zaraz napiszę.
Co mu napisać?
Czekaj.
Jakiś samolot przeleciał nade mną.
Dobry gość. A ja słucham, kurwa, o co to chodzi, ty? Drugi gość leci, oni się zderzą? Nie. Myślałem. Akrobacje tu odpierdalają, ty. Dobra, Pimpek, wchodzę.
Bang, bang, bang. O, zadzior. Będę strzelał.
Mhm.
Czy ten koleś ląduje, czy mi się wydaje?
Nie wiem.
Ej, sub jedzie, sub jedzie.
Gdzie jest?
Od Northwesta do...
To ja. To ja.
O, już miałem sypać. Już czymierzyłem.
To złaź szybko, złaź szybko.
Dobra, to biegniemy do niego.
Odebrać was?
Złaź szybko, złaź szybko.
Tak, my wybiegamy z remizy zaraz. Wybiegamy tyłem.
Czekaj, szybko idę po gili.
Olej tu gili.
Wezmę ci.
Nie chce mi się już tych gili zakładać.
Gdzie was szukać, bo nie wiem.
No tu, gdzieś byłeś przed chwilą.
Nalot.
Tu przy tej skale.
Jesteście przy ciężarówce?
Tak.
No dobra, to siedźcie tam, ja już tam lecę.
A mnie już nie ma tych słów.
Bo ja wjechałem na teren lotniska.
A to nie wierzaj, to wyje.
A ty podjeżdżałeś od Northwesta?
Już do was jadę, tak, ja...
Ale...
Samotny, kurwa.
Kurwa, zombiaki.
Bo ja go widziałem tutaj, w tym miejscu, gdzie ty, Agnes, stoi.
Widzicie mnie?
No też. A jedzie, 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 jedzie.
Zombiaki do was lecą, czy to wy? Dobra, no.
Dobra, pakujemy się za furę.
Dobra, ładujemy się. Jedź.
O panie, tyś krzakiem jest.
No, znalazłem.
Ty, dawaj, jedzie, jedzie, jedzie.
Skałę jedź, do skały jedź.
Wiem.
Stój, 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 stój. Biorę snajpera.
On wysiadł już chyba.
Łatam się.
Nie widzę go.
Janek, nie wychylaj się, on jest na nord, na 20.
Nie widzę go już, wysiadł.
Wysiadł z helki. Ja nie...
A on z helki sypał.
Tak.
Uciekł już?
Tak, uciekł. Tylko nie wiem, w którą stronę.
Skurwysyn. Przerezał nas trochę. Jakiś świeżak musiał być.
No na pewno. Ty, ten gościu mnie nie spotuje? Nie.
Spotuję, spotuję.
Widzę go.
Gdzie on jest?
Na 340. O, sypie.
A gdzie on siedzi? O kurwa, to on?
Kurde, w skałę trafiłem.
A on na górze już jest?
Nie. Na dole w lesie. To jest babka chyba.
Ja nie widzę.
Nie wiem, z czego sypał.
A od tej helki to jest na jakiej wysokości? Gdzie to jest?
Od tej helki to jest na northwest. Na linii lasu gdzieś.
Daleko od helki?
Nie, nie tak daleko. Ode mnie na 300. Na nord centralnie, no tak jak teraz patrzę. Tam gdzieś.
Kurwa, nie widzę.
Kurwa, strasznie latają te samoloty tutaj.
No. Ural jedzie? O kurwa.
O!
Samochód? Kurwa, zjebali nam samochód.
Ho, ho, ho.
To on nasypie.
Chyba wlazła gdzieś wyżej, tak mi się wydaje. Ej, słuchajcie. Jak wam powiem, to robicie covering fire, a Pimpek tam biegnie.
Ja już biegnę.
To ja strzelam. Zwracam uwagę. Ja coś mi... Strasznie mi... Zezuje ta broń. A jak tu wyjść poza to ogrodzenie?
Z tyłu musicie się cofać w stronę tego wyjścia tutaj. Z tego jest siatka przerwana. To jest dosyć daleko. Mam desynka. Też macie?
Tam.
Tak.
Dobra, mam. Tu jest siatka rozwalona. Przy takim krzaku.
O, aż tam?
No.
O kurwa, to ty walisz?
Ja.
Straszy człowieka. Do kogo strzelasz?
Do samolotu.
Nic ci to nie da. Dobra, jestem Pimpek już w lesie. Dawaj, Janek, cofaj się też. Kto w... Aha, to ty. Dobra.
Dobra, wybiegam. Biegnę już do drogi.
Mhm.
Dobra, spadam na razie.
No na razie, trzymaj się.
Numerka.
User disconnected from your channel.
Nie strzelaj, biegnij, biegnij, biegnij. Staniesz na chwilę, ten snajper cię ściągnie.
On nas spotuje, jebaniec.
Mhm.
Nie widzę tej babki. Gdzie jesteś, Pimpek?
Biegnę wyżej na nord pod górę.
Gdzie Janek?
Nie jestem za wami.
A...
Po twojej prawej.
Kurwa. Tutaj. <laughs> Gili strasznie widać. Gościuwa jest gdzieś wzdłuż tego lasu tam, nie?
Mhm.
Ona najprawdopodobniej...
O, widzę was. We dwóch biegniecie, tak? Gili.
Ta, ona najprawdopodobniej gdzieś weszła w górę, mi się wydaje, no ale...
No ja w górę właśnie podbiegam.
Ale to co, idziemy w tamtą stronę, napieramy na nią?
No chyba tak. Tylko że ja...
No dobra.
O, widzę was. Biegnę praktycznie równolegle z wami.
No to dobrze. O! Czekaj, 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 coś widzę.
W lesie?
Tak. Leży, leży.
O kurwa.
Czekaj, podbiegam tam już.
Znowu ja.
Kurwa, widziałem.
Ja pierdolę.
Ja ją z góry wezmę.
Dobra, ja kończę na razie, bo to jest dzień porażek.
Jak daleko? Daleko Aganes od ciebie?
Czekaj. Widzę ją. Biegnie w górę, biegnie w górę. To jest bandyta.
Ja widzę.
Widzisz? Ja też widzę.
Mhm.
Biegnie w górę, biegnie w górę.
Biorę go. O, położył się, celuje do mnie. Nie, do ciebie celuje. Dobra, ściągnę go z tego. 24.
Dobra, ja spadam na razie.
Ściągaj go.
User disconnected from your channel.
Dobra. Przeładowuję. On ciebie obserwuje.
Ściągaj go.
Będzie mańka. Spokojny oddech. Bania.
Potwierdzone?
Tak jest.
Spoko.
Chcesz DMR-ka?
Nie, nie chcę. Ty, a gdzieś tu Janek padł i on ma gili.
Ja sobie wezmę DMR od niego.
On ma gili. Wziąć ci?
A możesz wziąć.
Spierdalam. Wziąłem tylko gili.
I może z helki.
Nie, nie, to był jeden strzał. Gdzie ty jesteś?
Ale nie słyszę strzału.
Słyszałem. Nie, znaczy się tak lekko.
Biegniesz na mnie.
Chodź, kurwa, tu szybko, ja ci włożę do plecaka tego gili, zakładaj od razu, żebyś kurwa niewidzialny był. Ale ktoś kurwa spudłował. Chodź tu, czekaj, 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 czekaj. Masz miejsce w plecaku? Masz, dobra. Weź sobie to gili. Ukryłeś zwłoki?
Tak, nie miałem nic ciekawego.
Ja nie zdążyłem tam tych zwłok ukryć. Kurwa, skąd on strzelał do mnie?
Dobra. Idziemy.
Gdzie idziemy?
Przed siebie.
Put satchel. Pip, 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 pip. Wiesz, odbiegniemy sobie do lasu trochę, nie?
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj przed tobą.
Dobra, spoko. Trzeba tego Zeda zgubić. Ciekawe, jaki to ma zasięg. Nie, nie strzelaj do niego. A ty masz SD. O kurwa. Z tymi Zedami. Dobra, dawaj. Co, wywalać to już?
Czekaj. No, dawaj.
Dobra, spadamy.
Aż się choinka wyjebała.
Ta?
Aż się choinka wyjebała.
O lol.
Zawsze to wiesz, kupa dymu. Wiadomo, o co chodzi. Ale wybuchy w Armii Trójce to jest to, co?
Mm.
Tam to dopiero są kurwa fajerwerki.